Inflacja nieubłaganie rośnie, w tej chwili już jest prawie pięć procent rocznie. Wiele osób, które ma oszczędności typu trzy tysiące złotych, zastanawia się, jak je uchronić przed tą inflacją. Co zrobić, żeby pieniądze nie traciły na wartości. Spróbuję dać kilka jak najsensowniejszych rad, takich, które sam sobie bym dał. Po pierwsze, już widzę tych wszystkich YouTube'owych milionerów, którzy dają dobre rady typu zainwestuj w nieruchomości. No tak, ale trzy tysiące hmm, to chyba nieruchomości słabo, nie? Bo raczej potrzeba trzysta tysięcy. Co teraz można innego zrobić? Po pierwsze, są takie sposoby, które spowodują, że na pewno nic nie stracisz. Typu obligacje, typu lokaty. No tylko, że bądźmy szczerzy, one oferują oprocentowanie od jednego do maksymalnie czterech procent, jak się w ogóle gdzieś tam bardzo, bardzo zepniesz. No to policzmy na szybko. cztery procent od trzech tysięcy to jest jakieś, hmm, no, sto dwadzieścia złotych. Pomyśl, czy tak naprawdę warto, a tak naprawdę to cztery procent to nie wyciśniesz. Tak naprawdę pomyśl, czy warto się teraz zastanawiać, kombinować, marnować czas na to, żeby, żeby uchronić się przed stratą, ewentualnie zarobić sto złotych w ciągu roku. Powiedzmy sobie szczerze, można naprawdę lepiej ten czas spędzić i nie, nie cisnąć, bo tylko po prostu przyłożyć się do swojej normalnej pracy. To jest dużo lepszy pomysł. Teraz oczywiście są metody na zarobienie więcej, to znaczy można zarobić na przykład na giełdzie, można zarobić na złocie, można zarobić na Forexie. Do Forex, do Forexu zaraz wrócę. Ale jeśli chodzi o złoto i giełdę, to musisz tutaj odpuścić myśl, że nie stracisz. No bo to się mówi tak, ryzyko, ryzyko, ale tak naprawdę to wyobraź sobie, że masz te trzy tysiące ciężko zarobione i tracisz jedną trzecią albo połowę. Nie byłoby ci przykro. No wiesz, wczuj się w tą sytuację i to, to ci odpowie na pytanie, czy tak naprawdę jesteś gotowy na ryzyko, bo to się tak łatwo mówi. Zaakceptuj ryzyko, to będziesz bogaty. No na przykład na złocie w ciągu ostatnich dziesięciu lat można było zarobić łącznie przez ten cały okres prawie dwukrotnie. Jeżeli kupiłeś w dwa tysiące dziesiątym, sprzedajesz teraz, no to sprzedajesz za prawie dwa razy więcej niż kupiłeś. Tyle tylko, że gdybyś się spóźnił i kupił nie w dwa tysiące dziesiątym, tylko w dwa tysiące dwunastym, to nie zarobiłbyś nic, bo wtedy już mniej więcej cena złota była y, mniej więcej na tym poziomie, co jest teraz. Co więcej, po drodze złoto zaliczyło duży zjazd i gdybyś na przykład kupił w dwa tysiące dwunastym, a sprzedał w dwa tysiące czternastym, okazałoby się, że no proszę, tracisz, o ile pamiętam, około dwadzieścia procent tego, co zainwestowałeś, czyli jakieś sześćset złotych. No to już boli, nie? Bo mieć trzy tysiące, a mieć dwa tysiące czterysta tylko dlatego, że się kupiło i sprzedało złoto, no to jest nic przyjemnego.
Dlatego to jest ten moment, kiedy zaczynamy wchodzić w temat tego, że możesz stracić. Pomyśl, czy naprawdę chcesz stracić, bo większość osób tak naprawdę to nie bardzo. Znaczy mówię o ryzyku, ale jak się okaże, że stracili dwadzieścia procent inwestycji, to zaczynają panikować. Więc trzeba to mieć w głowie. Kolejna opcja to są instrumenty pochodne, to jest forex. Tam jest jeszcze lepsza jazda, bo co prawda możesz oczywiście w krótkim czasie zarobić dwukrotność zainwestowanej kwoty, ale możesz też stracić całość. No i właśnie, to, jest, to się zaczyna robić nieprzyjemnie, nie? Bo jeżeli te trzy tysiące to są inwestycje twojego, to są oszczędności twojego życia, to jeżeli teraz stracisz całe trzy tysiące, no to mi by przynajmniej było przykro. Dlatego mówienie o tym inwestowaniu w forex, że a super, wiesz, Jan Kowalski to zainwestował trzy tysiące, a teraz jeździ Ferrari. No wiesz, może i jeździ, nie? Ale po drodze było jeszcze, po pierwsze to może być nieprawda, a po drugie po drodze było jeszcze paru, którzy zostali z tak zwanym gołym tyłkiem. Co w takim razie robić z oszczędnościami? Moim zdaniem, powiedzmy to sobie wprost, trzy tysiące to jest za mała kwota, żebyś został rekinem giełdy. Że to jest za mała kwota, żebyś został rekinem finansów. Jeżeli zarobisz od tego trzy procent, to będziesz o dziewięćdziesiąt złotych bogatszy. Sorry, ale większość osób te dziewięćdziesiąt złotych to, to dla ich życia nie będzie jakaś duża zmiana. W związku z tym ja bym zrobił zupełnie inną rzecz. Po pierwsze zainwestował w siebie. Sorry, wiem, że to jest banał, ale na przykład powiedz, umiesz dobrze angielski? Bo wiesz, dobra znajomość angielskiego powoduje w bardzo wielu pracach spokojnie kilkaset złotych podwyżki. No to może warto te trzy tysiące wydać na kurs angielskiego, naprawdę to parę kursów i podciągnąć ten swój angielski i po prostu zwyczajnie zacząć więcej zarabiać. Druga sprawa to jest na przykład znajomość marketingu internetowego. To jest dziedzina, która w tej chwili jest żyłą złota, jest mało od tego ludzi, mało ludzi, którzy naprawdę się na tym znają, mało ludzi, którzy potrafią połączyć znajomość marketingu internetowego jeszcze z mediami społecznościowymi. Jeżeli ktoś to umie, to naprawdę może kosić zupełnie dobre pieniądze, więc myślę, że tak naprawdę lepiej te trzy tysiące po prostu wydać na nauczenie się czegoś tak pożytecznego. I ostatnią opcję zostawiłem, najlepszą na koniec, ale zanim ją powiem, to jeszcze poproszę, żebyś zasubskrybował mój kanał i dał łapkę w górę. Więcej takich filmów będzie, będę jeszcze o, te, o tego typu rzeczach mówił więcej. No więc ostatnia rzecz, którą zostawiłem na koniec, to jest moim zdaniem najzwyczajniej w świecie zacząć swój własny biznes. To może być biznes po godzinach. Piszę o tym mnóstwo na swoim blogu zarabianie na śniadanie kropka p l. Większość z tych biznesów, które tam proponuję, tam są, tam jest taka sekcja pomysły na biznes, to są rzeczy, które możesz zacząć robić przy minimalnym wkładzie właśnie rzędu trzech tysięcy yy, i zacząć to robić po godzinach poza etatem. Za te trzy tysiące możesz na przykład zacząć handlować na Amazonie. Możesz zacząć robić, sprzedać, sprzedawać, sprowadzać z Chin i sprzedawać rzeczy na Amazonie.
Za te pieniądze możesz spróbować wypuścić swój produkt cyfrowy, jeżeli się na tym znasz. Stwórz stronę na Facebooku, stwórz bloga, zacznij zarabiać na produktach cyfrowych. Wiem, że to jest trudne, to nie będzie od razu, ale to jest na pewno dużo bardziej perspektywiczne niż kupowanie obligacji i zastanawianie się, czy na koniec roku będziesz mieć dziewięćdziesiąt złotych więcej. Ostatecznie jeszcze inny pomysł na biznes to jest rękodzieło. Rękodzieło jest w tej chwili bardzo modne, bardzo dobrze się sprzedaje. Jest wiele platform, które żyją z tego, że promują twórców, którzy robią prawdziwe, fajne rzeczy z metalu, z drewna, ze skóry, co, ta, co tylko chcesz. Również zapraszam na mojego bloga, bo tam jest znacznie więcej na temat tego, jak rozkręcić taki biznes po godzinach w oparciu właśnie o rękodzieło, o handel na Allegro, o handel na Amazon. To wszystko na dzisiaj. Życzę Ci powodzenia, dobrych decyzji i dobrego zainwestowania tych trzech tysięcy w obliczu rosnącej inflacji. Na razie, cześć.